Witam serdecznie na naszym cotygodniowym podsumowaniu, podsumowaniu progresu naszych podopiecznych z programu budowy sylwetki Hollywood. Robimy takie podsumowania po to, żeby zobrazować, pokazać historię, żeby nasze podopieczne mogły właśnie opisywać historię, jak wyglądało proces metamorfozy ich sylwetki, z jakimi wyzwaniami się borykaliśmy, jak udało się to wszystko pokonać. I dzisiaj mam okazję właśnie gościć Lilianę. Liliano, witam Cię serdecznie, jakbyś mogła właśnie powiedzieć w kilku zdaniach, skąd pochodzisz, jaki prowadzisz teraz tryb życia.
Witam. Mam na imię Liliana, jestem ze Śląska, z Tarnowskich Gór.
Mhm.
No, od, praktycznie od trzech lat jestem emerytką, ale do zeszłego roku pracowałam. No ale ze względów zdrowotnych, może od razu powiem, bo miałam tętniaka mózgu i dwa miesiące miałam przerwy, ale wróciłam. Małymi kroczkami wróciłam <laughs> i dalej ćwiczę. No, czyli ma, ale mam tak zajęty czas, że, że, że nie narzekam na brak pracy.
Super. Liliano, jakbyś mogła powiedzieć, dlaczego postanowiłaś dołączyć do programu Hollywood, czyli z jakimi problemami borykałaś się przed dołączeniem do programu?
Dołączyć do programu. No, gdzieś znalazłam to właśnie w ciebie właśnie przede wszystkim. Wysłuchałam i, i no, zaciekawiło mnie to. Najpierw i tam zdjęcia były kobiet różnych, mówię, kurczę, to jest chyba jakaś ustawka, takie piękne kobiety i dały radę. I mówię, a co mi tam? Już próbowałam tyle razy różnych rzeczy i byłam ustawiona przez dietetyczkę, no i tak kilo, dwa, koniec. Przekroczyć mojej granicy kilogramowej nie potrafiłam, no i nie dawało to żadnego efektu. Ja zazwyczaj jestem, mówią, że ja mam A D H D ruchowe. Jestem no, non stop w ruchu, non stop jakieś ćwiczenia, non stop jakiś sport, no ale nic więcej. No. I w każdym razie waga nawet rosła. No i mówię, to jest chyba ostatnia deska ratunku. Potrafiłeś tak pięknie to przekazać, <laughs> że mnie uchwyciłeś. I mówię, zadzwoniłam. Rozmawialiśmy przez moment. Mówię, próbuję. A co? Jak one dały radę, to ja też dam radę.
Mhm.
No i dlatego jestem.
Super, super, czyli zainspirowały Cię historie innych kobiet, tak?
Mhm. Tak, tak.
Super, mega się cieszę, mega się cieszę. Liliano, jakbyś mogła powiedzieć, bo na pewno gdzieś tam testowałaś jakieś inne diety, treningi, prawda?
Mhm.
Po, w momencie, gdy dołączyłaś do programu Hollywood, w pierwszych dwóch, czterech tygodniach, co spowodowało, że stwierdziłaś, ok, kontynuuję ten program, podoba mi się to. Jakie uzyskałaś efekty?
Pierwsze ćwiczenia dla mnie były no, trochę ciężkie, no, mimo wszystko, bo to całkiem co inny, inny ruch niż, niż to, co było w tych ćwiczeniach. Dieta, no ja jestem bardzo upartym człowiekiem, też mi było trochę ciężko przyzwyczaić się do tego, tego systematycznego i całkiem inne jedzenie niż, niż ja do tej pory preferowałam. I Po, nie wiem, trzech, czterech tygodniach waga mi spada. Ty wiesz, że ja y, kupiłam nową wagę, bo myślałam, że tamta się zepsuła. <laughs> I mówię, to jest niemożliwe, że, że ja lecę na wadze. Jak ja kilo nie potrafiłam przez dwa miesiące y, przy głodzeniu się praktycznie. A tutaj głodna nie byłam i, i, i waga w dół. No szok, dla mnie był szok. No. I, dlate, i dlatego to, to, to nieprawdopodobne. Jak, jak można w tak krótkim czasie, no bo dla mnie to było cztery miesiące, jak ja te kilkanaście kilo zleciałam na wadze.
Mhm.
No.
Mhm, dokładnie, właśnie mam tutaj, e, napisane od Kasi, która właśnie przygotowała mi w dokumencie, że właśnie jeżeli chodzi o całkowitą różnicę od, e, no w zasadzie po grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, prawda, e, czyli ten okres, słucham?
Mhm. Koniec grudnia. Mhm. Koniec grudnia to był.
Koniec grudnia, czyli można by powiedzieć, że w zasadzie
Zaczęłam w styczniu. Zaczęłam w styczniu, od pierwszego stycznia.
Okej. Okej, no to mamy trzynaście miesięcy, prawda?
Mhm.
I w tym okresie zredukowaliśmy czternaście kilogramów, z pasa minus dziewięć centymetrów, z talii minus czternaście centymetrów, z bioder minus również czternaście centymetrów i z uda minus dziewięć centymetrów.
Mhm. Mhm.
Więc jaka to jest różnica, jeżeli chodzi o twoje ubrania przed i teraz?
Tak. No to powiem Ci tak, no tak ja policzyłam sobie gdzieś koło siedemdziesięciu centymetrów jest tak mniej więcej w tych obwodach, z siedemdziesięciu sześciu kilo na sześćdziesiąt dwa, no i powiem Ci o, o rozmiary czterdzieści sześć na, na czterdzieści, a w porywach nawet trzydzieści osiem wchodzę i, no i przez Ciebie musiałam zmienić garderobę.
Mhm. Mhm.
Naraziłeś mnie na koszty. <laughs> No.
Zdaję sobie sprawę z tego, ale wydaje mi się, że to akurat są fajne poniesione koszty, bo wtedy rzeczywiście jesteśmy w stanie siebie trochę odświeżyć, więc mega różnica, jeżeli chodzi o pomiary, jeżeli chodzi o wszystko.
Mhm. Jest.
A powiedz mi proszę, jeżeli chodzi o jakieś takie aspekty zdrowotne, prawda? Czyli wiadomo, że przechodziłaś wcześniej, nie wiem jak to wyglądało przez okres menopauzy, prawda?
Tak.
Przed okresem menopauzy, prawda? To wszystko. Jak te treningi i jak ta dieta właśnie przełożyła się na komfort i jakość twojego życia?
No, ogromne. Ja jestem, znaczy jestem, całe życie będę pielęgniarką. Pracowałam no, dwadzieścia pięć lat przy sparaliżowanych osobach. Zniszczyłam sobie kręgosłup, bo to te dźwiganie. Potem pracowałam jako instrumentariuszka, dwanaście godzin stanie przy stole. To też nogi. No i to, to bolesności były, że już miałam blokady do kręgosłupa, do, do kolan i tak dalej. I to, tego się właśnie obawiałam, że tu ciężary, tu dźwiganie, tu schylanie. I mówię, jak ja dam, jak ja to czasem nie, nie potrafię się schylić. Kurczę, a tutaj nic. No przy tych ćwiczeniach uwielbiam martwy ciąg. Uwielbiam go. <laughs> I z ciężarami dokładam.
Mhm.
Na, na razie to sobie muszę tak do dziesięciu kilo ze względu po operacji, nie mogę jeszcze tam zwiększyć, ale sobie sukcesywnie dokładam ciężary.
I nie bolą mnie właśnie kolana, nie bolą, nie boli mnie kręgosłup, wręcz świetnie się czuję. Ja tutaj jak pokazuję moim koleżankom w moim wieku, jak tam przy, na przykład przysiad sumo, to one oczy wystawiają. <laughs> Ja mówię, jak ty to robisz? Nie? Mówię, przecież to jest proste, to trzeba tylko technicznie wykonać i ćwiczyć. Przede wszystkim ćwiczyć. Ja, ja mnóstwo koleżankom właśnie opowiadam o ćwiczeniach, o, o tym programie. Mówię, one to przyślij mi tam dietę czy coś. Ja mówię, to nie chodzi o, o przysłanie diety, wy musicie to sobie same, same do ciebie się zgłosić i ta dieta ma być dla was, a nie ode mnie brać, bo to jest indywidualna.
Mhm.
No ale wszystko zdrowotnie naprawdę o wiele się lepiej czuję. No, no niebo a ziemia. No. Mam, mam dwadzieścia lat mniej.
Mega.
<laughs> No.
Mega. Mega, super. Właśnie o to chodzi, że tutaj te mięśnie, prawda, że w programie Hollywood kładziemy nacisk na to, żeby właśnie nie tylko redukować tłuszcz, ale również wzmacniać mięśnie i budować tę tkankę mięśniową, bo to no mniej więcej już po trzydziestym piątym, czterdziestym roku życia nasz organizm gubi te mięśnie w sposób naturalny.
Tak.
Jeżeli my to pozwolimy, czyli nic nie będziemy robić, no to właśnie powstają te zmęczenie, te bóle i tak dalej, ale jeżeli my spowodujemy, że nasze ciało będzie budować te mięśnie, czyli właśnie poprzez trening siłowy, no to właśnie wtedy mamy lżej. Więc mega się cieszę, Liliano, że tutaj wiesz, na wielu aspektach jakby swojego życia zaobserwowałaś właśnie poprawę. E, powiedz mi proszę jeszcze, jak to aktualnie, co, co było takim dla ciebie największą, największym wyzwaniem, jeżeli chodzi o twój tryb życia? Czyli załóżmy, nie wiem, coś zmieniłaś, że musiałaś zacząć, nie wiem, robić, e, te treningi, prawda?
Mhm.
Czyli zaczęłaś chodzić spać wcześniej, albo nie wiem, robisz treningi wieczorem. Jak to w swój harmonogram wpisałaś?
Znaczy, ja jestem aktywna, mam no, rodzinkę, ja tam jeszcze tam pomagam, bo wnuczki mam <laughs> i też tam jeżdżę pomagać. Ja ze względu na właśnie na moją pracę pielęgniarką, pielęgniarską potrafię sobie ułożyć plan dnia. Ja rano się budzę i już wiem, co ja wykonam. W treningi moje są przeważnie wieczorem, bo jestem spocona jak, jak, jak mysz i w każdym <laughs> razie potem idę tylko kąpiel do łóżka i jest potem już te dwie, trzy godziny moje. Ja to, no i to i kolację wtedy jeszcze wcześniej zrobię i już jestem dla mnie ten czas.
Mhm.
No i, i, i na początku te, te, te posiłki, bo pracowałam na, od siódmej rano tam dwie, trzy godziny, no to nie, nie jadłam o szóstej, tylko jak przyjeżdżałam, to zjadłam i to można się przestawić właśnie na dziewiątą, dziesiątą śniadanko, obiady, No i kolacja, no spokojnie, że, że u mnie nie ma takiego dużego, dużego przestawienia, bo potrafię sobie zorganizować ten, ten cały dzień, ten cały, jak, jak to powinno wyglądać.
Mhm. Rozumiem. Mhm. No to super, to super. Tym bardziej, że tutaj właśnie są te trzy posiłki dziennie, a więc rzeczywiście nie, nie musimy stać pół dnia w kuchni, żeby, żeby gdzieś tam zrobić.
Tak, tak.
Liliano, moje takie ostatnie pytanie do Ciebie. Co byś powiedziała osobie, która zastanawia się, czy warto dołączyć do programu Hollywood, czy może wstrzymać się, czy może zacząć w jakimś innym okresie? Co byś zarekomendowała tak od siebie?
Nie trzeba się zastanawiać. Sama wiem po sobie, że w każdym wieku, obojętnie od stanu zdrowia, bo ja byłam bardzo poważnie chora, a dalej chcę ćwiczyć, dalej się do, czuję dobrze z tym. Trzeba zmienić siebie, swoją mentalność, podejść do siebie tak holistycznie i trzeba naprawdę chcieć.
Mhm.
Jeżeli, no wiadomo, zawsze są jakieś porażki, jakieś tam, ale podnieść się i dalej robić. I, i pytać się, pytać się, bo mamy od tego naszych trenerów, można zawsze do nich napisać, umówić się, wszystko wyjaśnią, są kochani. Ja miałam dwóch trenerów, bo moja Patrycja odeszła, ale mam teraz Krzysia, wspaniały człowiek.
Mhm.
No i, i, i mam tylko jeden minus. Oni bez przerwy mnie chwalą.
Mhm.
No nie, nie chcą mnie opierniczyć, no a ja czekam na, <laughs> na takie coś. Ale dziewczyny, nie y, chcecie być, y, robicie to właściwie tylko dla siebie, dla swojego zdrowia, dla siebie. Jesteście piękne.
Mhm. Super, super, super. Liliano, serdecznie dziękuję, serdecznie dziękuję za rekomendację i naprawdę duże gratulacje, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że to wymagało od ciebie no, gdzieś tam zaufania i tego, żeby jednak no, wiesz, no, spróbować kolejny raz, prawda, więc cieszę się, że tutaj dotrzymaliśmy swojego słowa i no, doprowadziłaś do metamorfozy swojej sylwetki i trzymam kciuki za dalsze sukcesy, które będziesz osiągała, bo później to trochę jak taka kula śnieżna, która na początku jest mała, ale z miesiąca na miesiąc zaczyna rosnąć, więc na pewno te efekty będą gdzieś tam Ci pomagać. Także Liliano, serdecznie dziękuję, a dla osób, które zastanawiają się, być może pierwszy raz oglądają program Hollywood, nie wiedzą, o co chodzi, to ja odsyłam do linku w w w kropka program hollywood kropka p l, zaraz w komentarzu wpiszę i tam jest, jeżeli wejdziemy na tą stronę, to mamy krótkie wideo, w którym właśnie opisuję cały program, na czym polega dieta, na czym polega trening. Jest możliwość umówienia się na taką bezpłatną konsultację, podczas której właśnie odpowiadamy na wszystkie pytania, mówimy, ile czasu mniej więcej to potrwa, jaka to inwestycja i tak dalej, i tak dalej. Więc zachęcamy, bo od tego zaczyna się metamorfoza w programie Hollywood. Liliano, serdecznie dziękuję za Twój czas, trzymam kciuki i mam nadzieję do zobaczenia na naszym evencie w Toruniu, jeżeli znajdziesz czas.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Wszystkich pozdrawiam.
<laughs>